O wiele więcej pracy mieli jednak lekarze oraz sanitariusze z pogotowia ratunkowego w Świdnicy. W tym czasie brali udział w 190 wyjazdach do zgłoszeń, w tym do jednego wypadku drogowego. Przetransportowali 32 osoby i przyjęli blisko 200 pacjentów w siedzibie pogotowia. Zastępca dyrektora pogotowia ratunkowego w Świdnicy Tomasz Derej ocenia ten okres jednak za spokojny, pomimo dużej ilości przyjętych pacjentów. Również świdniccy strażacy rzadko w tym okresie wyjeżdżali do zdarzeń.
Łącznie odnotowaliśmy 11 zdarzeń w okresie długiego weekendu. 5 było związanych z usuwaniem miejscowych zagrożeń o charakterze lokalnym. Weekend, można powiedzieć, że w miarę spokojnie upłynął. Nie były to jakieś, mówię, zatrważające zdarzenia.
W sumie w całym kraju naszego bezpieczeństwa w czasie tegorocznej akcji Znicz pilnowało blisko 10 tysięcy funkcjonariuszy wspieranych przez 700 żołnierzy żandarmerii wojskowej.